Natomiast w Gołonogu jedyne, co jeszcze pozostało, to przebudowa ronda budowniczych Huty Katowice. Ona oczywiście już od miesiąca jest skrzyżowaniem o ruchu okrężnym. Trwa tutaj cały czas jego, jego przebudowa oraz całej okolicy tego skrzyżowania. Natomiast tak naprawdę to przebudowa ronda budowniczych Huty Katowice nie jest liczona przez miasto do tej inwestycji dotyczącej remontu głównej osi komunikacyjnej Dąbrowy Górniczej. To jest taka inwestycja, można powiedzieć, dodatkowa, bo inwestycja tutaj miała być prowadzona w przyszłym roku. Okazało się, że miasto jakieś tam pieniążki jednak znalazło, aby to zrobić w tym roku. Fajnie, że to się udało. Natomiast na pewno tutaj nie możemy na nikogo psioczyć czy narzekać, że nie jest rondo budowniczych jeszcze, jeszcze gotowe i tak dalej, i tak dalej, ponieważ ta inwestycja jest inwestycją dodatkową, natomiast tutaj tak naprawdę no jeszcze wymaga chociażby ta ostatnia ścieralna warstwa asfaltu jest tutaj potrzebna, natomiast podobnie jak na całym ciągu komunikacyjnym Dąbrowy przez Gołonóg, wszystko już tutaj jest gotowe i przejezdne.